<laughs> Piona szlachta. Pozdrowionka. Słuchajcie, moi kochani. Wstaje się rano i człowiek nie łapie za jointa, jak to ma w swoim zwyczaju. Pierwszą rzeczą nie jest kręcenie lola i wprowadzanie się w stan jak pszczoła zadymiona, która ani nie żąda, ani nie kąsa, ani nie zbiera miodu i nie jest produktywna. Następnie pokonanie chęci wypicia kawy i pójścia na stronę. Świat się zmienia. A co to powiedział ktoś z tłumu? Czy ty przypadkiem nie straciłeś rozumu? Krwawnik pospolity, ziółka. Polecam poczytać, popatrzeć, spróbować i zamienić stare, złe nawyki na nowe, dobre, zdrowe, rozwojowe, pobudzające ciało, umysł, ducha i tym podobne. Moi kochani, w dzisiejszym odcinku pragnę rozprawić się z kolejną spiskową bzdurą, podawaną szeroko w świecie spiskowców, jak i świecie duchowym, strasznie przekłamanym. I sięgniemy po ferme- fermetycznie zamkniętą wiedzę. A naszym tematem głównym będą sukuby i inkuby. Mężowie i żony nocni. Czym są? Skąd się biorą? Jak z nimi walczyć? Nadchodzi gorąca kula, także będę musiał się w trakcie odcinka pewnie wycofywać troszeczkę na tyły, ale damy radę bez okularów dzisiaj. Odcinek będzie mocny, duchowy, więc znów nie będzie to wiedza dla wszystkich szukających sensacji, ale dla większości bywalców na moim kanale. Hektorek, nie dzisiaj. Co chwila. No i znowu przyleciał. Ojejku. W ogóle leżał z moim kotem dzisiaj oko w oko i, i to trwało dość długo. Mam kilka zdjęć, bo wyglądało to dość zaskakująco, kiedy kot i mewa po dwóch stronach szyby leżą sobie jak przytuleni do siebie i patrzą sobie w oczy. Ciekawe, o czym gadali. Kurde, chciałbym mieć takiego translatera. Z kociego na, me, na mewę. <laughs> Albo z mewiego na kotę. Na kocie. <laughs> Wchodzi lepiej niż kawa, jakby co. A więc sukuby i inkuby. Gnostyczne wskazówki. Gnostyczne rozwiązania dla nocnych zanieczyszczeń. Żona lub nocny mąż. Inkuby i sukuby. Witam. Drodzy czytelnicy, dzisiaj poruszymy temat, który bardzo niepokoi większość z nas. Wielu cierpi na chorobę. Jest to sytuacja, która naprawdę stanowi hamulec ewolucji duchowej, poszukiwania wiedzy, bezpośredniego eksperymentowania z wiedzą. Chcemy wspomnieć o problemie zanieczyszczenia nocnego. Jest to problem, który warto dokładnie przestudiować, jeśli naprawdę chcesz go przezwyciężyć. Chociaż podane tutaj rozwiązania przyda się każdemu, bez wyjątku, wtajemniczonym lub nie. Tylko ci, którzy poświęcą się badaniom hermetycznym i gnostyckim, naprawdę będą wiedzy, wiedzieć, jak w pełni z niego skorzystać. Wielu stara się zakończyć ten problem nocnego zanieczyszczenia, ale co jest bardzo ciekawe, rzadko zdarzają się ci, którzy starają się poznać jego pochodzenie i przyczyny. Staramy się wyleczyć chorobę bez szukania tego, co ją tworzy lub kto ją tworzy. Czy nie mówimy, że zabijamy węża głową? Dlaczego, kiedy wybuchła epidemia, szukamy pacjenta zero, a jeszcze dalej czynnika odpowiedzialnego za transmisję? Kiedy gad cię ugryzie, czy nie pytamy o naturę danego gada, aby szybko i lepiej podać antidotum? No aż tak szybko do mnie pędzisz, słoneczko kochane? Ja zaraz, ja zaraz do ciebie, ja zaraz do ciebie na moją górkę przyjdę i zaraz będziemy rozmawiać, ale ja wiem, że ty masz dla mnie pakiety informacyjne, bardzo duże, ale proszę, daj mi jeszcze chwilę. Aby przezwyciężyć problem, trzeba go poznać, przestudiować od początku, zrozumieć, a następnie zdefiniować niezawodną strategię walki. Nie można definitywnie przezwyciężyć nocnego zanieczyszczenia bez poznania przyczyn. Nie można wyleczyć choroby bez poznania jej przyczyny, natury i przejawów tej choroby. Nie można też położyć kresu ubóstwu, nie starając się zrozumieć, dlaczego się urodziło, dlaczego urodziło się biednym i dlaczego się nim staliśmy. Albo nie dostaniesz niczego, jak w większości przypadków, albo wykorzystasz tylko połowę pracy. Musisz chwycić węża za głowę. Całkowicie zamknięcie dziury zaczyna się na dole, aby mieć pewność, że zabijesz drzewo. Zawsze jest ono ścinane u nasady. Aby mieć pewność, że pokonasz wroga, przeciwnika, musisz go znać, przestudiować i przestudiować jego strategię walki, jego siłę, jego broń, a następnie określić reakcję Nie idziesz na wojnę, nie mając pojęcia, z kim chcesz walczyć. To samobójstwo. W ten sposób należy również postępować z problemem zanieczyszczenia nocnego i ogólnie z jakimkolwiek problemem. Zanieczyszczenie nocne ma dwie przyczyny. Pierwsza ma pochodzenie psychologiczne i seksualne, druga jest wynikiem narodzin larw astralnych, które pojawiają się jako nocne żony i mężowie, sukuby i, un- i inkuby. Wyjaśnienie zaczniemy od drugiej przyczyny, a skończymy na pierwszej. Będzie to równoczesne do demonstracji do początków problemu, więc łatwo zrozumiesz. Nocne zanieczyszczenie spowodowane przez astralne larwy, sukuby i inkuby. Mężowie i żony nocy, inkuby i sukuby, to nasze własne twory. My jesteśmy ich rodzicami, a oni naszymi dziećmi. Nieustannie je karmimy i dlatego uwielbiają naszą firmę. Zadziwiające, prawda? Kto nie kocha ręki, która ją karmi? Zwłaszcza jeśli są jego własnymi rodzicami. Powinieneś to łatwo zrozumieć, medytując nad tymi okolicznościami, które prowadzą do tego fenomenu sukubów i inkubów oraz nad tym, jak się to z tobą zachowują. Nocne żony i mężowie rodzą się z aktu seksualnego. Źródłem sukubów i inkubów jest cudzołóstwo, wytrysk spermy podczas stosunku płciowego lub poza nim oraz w wyniku masturbacji. Nocne żony i mężowy, mężowie, sukuby i inkuby są córkami i synami rozpusty. Taka jest prawda. Rodzą się najpierw jako astralne larwy. Żyją naszym kosztem, a później, w zależności od psychiki i fantazji każdego, manifestują się jako sukuby i inkuby. Później jako smoki, a potem demony. Nocne żony i mężowie są przyciągani przez wytryskującą energię. Żywią się energią seksualną wytrysku. Jest to ich pożywienie. Przywierają do astralnego ciała cudzołożnika. Mnożą się w czasie, a następnie powodują słynne nocne skażenie osobnika w jednym celu. Karmić się bardziej i utrzymywać przy życiu. Tam, gdzie wytryskuje nasienie i zapach plemników, zawsze będą miały larwy astralne. W ten sposób stajemy się ofiarami nocnych mężów i żon, seksualnych demonów. Każdy, kto przyjmuje jako seksualność cudzołóstwo, związki seksualne z wytryskiem i masturbacją, nieuchronnie stanie przed problemem astralnych larw, sukubów i inkubów, które je tworzą i przyciągają. Skutek inkuby i sukuby jest zawsze wynikiem przyczyny rozpusty. Dopóki jest przyczyna, zawsze będzie następował skutek, takie jest prawo. Dla zwykłego człowieka, nieduchowego lub laika, nocne zanieczyszczenie nie jest jego prawdziwą troską, ponieważ jego seksualne energie Już dobrowolnie traci poprzez masturbację lub poprzez stosunków seksualnych. Czy dobrowolnie na planie fizycznym? Laika martwi negatywny wpływ larw astralnych, inkubów i sukubów lub nocnych żon i mężów na jego życie. Problemy, trudności w tworzeniu pary, złe oko, niechęć innych do jego oszołomienia, paraliż senny, ciągłe zmęczenie i tym podobne. Konsekwencją są bardzo liczne i to właśnie jest wyznaniem dla sumienia większości. W przypadku większości tych wad larwy astralne nie są bezpośrednio odpowiedzialne za powstające blokady, ale to one otwierają drzwi na wszelkie możliwe negatywne wpływy. Osłabiają twoją naturalną ochronę, zaciemniają twoją aurę, wysyłają, wysysają twoją energię i w ten sposób wszystko może przylgnąć do ciebie, w zależności od odwiedzanych miejsc. Zgodnie z intencjami innych i wyrządzić ci krzywdę. Z astralnymi larwami, sukubami, inkubami na haku jesteś słaby i łatwo stajesz się ofiarą złego oka lub wszystkich praktyk czarnej magii, czarów, zaklęć, klątw i tym podobnych, ponieważ chodzisz z elementami, które odpowiadają tym samym rodzajom energii. Nie mówimy, że bez larw astralnych stajesz się odporny na czarną magię i inne praktyki, ale to jest duży problem, minus. To jedna karma mniej. Sprawisz, że stajesz się mniej podatny na jego negatywne wpływy i dajesz sobie możliwość swobodnej ewolucji, aby pozytywnie wpłynąć na swoje życie. <clears throat> Tak więc inkuby i sukuby, larwy astralne, mają swoje prawdziwe pochodzenie w cudzołóstwie. Czytelnik powinien teraz zrozumieć, dlaczego mówi się, że miejsca publiczne specjalnie zaprojektowane do przyjemności seksualnych, nierządu, zaspokajania fantazji seksualnych, takich jak te, która spotyka się w niektórych zajazdach, pokojach przejściowych, hotelach, klubach nocnych, klubach, swingersi, libertanie. Tego słowa nie wymówię, ale wiadomo, dwie antenki i dwie T do siebie, nie? Nie chcę, żeby mi zdjęli tak ważny odcinek, moi kochani. Ale chodzi o homo domu, nie wiadomo. Ech, już się przewinęło. Ach, dobra. Swingersi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te ekipy, które znacie z RedTube'a, HubTube'a i tak dalej. Rodzaje, wiecie ile tam jest gatunków i tych lub nie wiecie. Ja wiem. Są prawdziwymi gniazdami larw astralnych, które prawdziwy Każdy prawdziwy aspirant to wie. Każde miejsce przeznaczone do cudzołóstwa jest w najwyższym stopniu gniazdem larw astralnych. Z jasnowidzenia przeraża nas wszystko, co widzimy w atmosferze tych miejsc. Wszyscy, którzy odwiedzają te miejsca, muszą następnie i natychmiast przeprowadzać czyszczenie, aby uwolnić się od nowych astralnych przyjaciół lub wrogów, którzy przyprowadzają z powrotem do swoich domów. W przeciwnym razie te astralne larwy zamanifestują się w twoim życiu jako inkuby i sukuby. Inkuby dla kobiet i sukuby dla mężczyzn. Nie trzeba deklarować się zaprzysiężonymi wrogami tych miejsc. Nie. Gnostykowi nie wolno popadać w fanatyzm. Co prawda uniknęlibyśmy wielu problemów, gdybyśmy w miarę możliwości powstrzymywali się od odwiedzania tych miejsc. Ale oczywiste jest, że niektórzy tam pracują i zarabiają na codzienny chleb. Niektórzy u jego właściciela zarabiają na życie. Także z powodu podróży czasami jesteśmy zmuszeni przebywać w jednym z tych miejsc, odpoczywać na tym samym łóżku, na którym inne gołąbki przed nami robiły swoje. Czasami w celu wykonania pewnych prac prowadzone są tam badania, a więc nie zabrania się tam jechać. Żyjemy w pewnym rodzaju dżungli, w której musisz nauczyć się rozwiązywać problemy. Musisz umieć oddzielić dobro od zła, ponieważ każdy uczestniczy w tworzeniu. Potrzebne jest umieć się oczyścić, umieć schronić się przed niebezpieczeństwem, złem. Warto stać się niewrażliwy na zło i jest to nieustanna walka, ponieważ wszyscy jesteśmy mieszkańcami dżungli. Nocne zanieczyszczenia spowodowane są naszą psychologią i mechaniką naszej seksualności. Ta część może być użyteczna dla wszystkich, a w szczególności i bardzo szczególnie dla studentów gnostyckich, dla wtajemniczonych, dla wszystkich tych, którzy studiują nauki hermetyczne, dla wszystkich, którzy pracują nad przebudzeniem ich sumienia, dla każdego praktyku- praktycznego poszukiwacza prawdy. Wszystkim aspiru- aspirującym i tym podobnym. Musisz zrozumieć, że kwestia seksualna ma kluczowe znaczenie na praktycz- w praktycznym rozwoju duchowym. Każdy, kto chce skończyć z teoriami i żyć w rzeczywistości, powinien bardzo poważnie studiować sprawy seksualne. Tam zaczynają się wszystkie inicjacje w magii. Biali magowie, czarni magowie, mistrzowie, biali lub czarni, czarodzieje, demony i tym podobne. Wszyscy pracują z siłą seksualną. Procedury są po prostu różne w zależności od obozu, ciemność lub światło. Tylko laik używa siły seksualnej do rozmnażania gatunku.
Gnostycki wtajemniczony musi znać wszystkie nieskończone możliwości seksu, aby wspiąć się po drabinie wtajemniczenia. Gnostycki uczeń, który cudzołoży lub nadal jest ofiarą nocnego zanieczyszczenia, nie będzie w stanie ewoluować na ścieżce, nie będzie mógł otrzymać inicjacji. Gnostyckie inicjacje to drogocenne perły i docierają do nich tylko ludzie z wolą stali. Pochwalić się? Pochwalę się, co? trzydziesty drugi dzień postu Jezusowego. Zostało mi osiem dni. La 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 la. Ale dam radę. Nie wychodzę z domu, nie odpalam Facebooka, nie zaglądam w sumie na żadne strony, oglądam tylko ptaszki, przyrodę. Walczę, już rozumiem, dlaczego oni odchodzili na pustynię, do jaskini, e, gdzieś tam do lasu i żyli o, z dala od ludzi. Popatrzcie na ten świat, popatrzcie na te... Co ja chciałem powiedzieć? Co ja bym chlapnął na moim kanale, no. Wiecie, rozumiecie. Wiecie, jak ta branża działa. Wiecie, jak wszędzie ogarnia nas to, abyśmy tylko oddali energię i nakarmili demony. Zanieczyszczenie nocne ma również podłoże psychologiczne i mechaniczne. Oznacza to, że można być również ofiarą nocnego zanieczyszczenia, nie mając w nocy larw, astralnych larw, żon i mężów. Może się zdarzyć, że nawet jeśli larwy astralne oczyszcza się codziennie, nawet jeśli wszystkie się rozpadają, nawet jeśli nie odwiedza się wyżej wymienionych miejsc, padnie ofiarą nocnego zanieczyszczenia. Wszystko zależy od naszej psychologii i mechanizmów seksualnych. Z psychologicznego punktu widzenia każdy ma pożądliwe fantazje seksualne, niespełnione pragnienia, zachcianki, niespełnione miłości, z którymi w świecie snów nasz umysł lubi się bawić, sprawiając, że doświadczamy filmu ze wszystkimi naszymi seksualnymi aspektami. Całkiem powszechne jest fantazjowanie o kobiecie w ciągu dnia i doświadczanie tej fantazji w nocy we śnie. Z tych snów może, ale nie musi wystąpić nocne zanieczyszczenie. Niektórzy są tak słabi, że we śnie wszystko, co muszą zrobić, to zobaczyć inną praktykę uprawiającą seks lub po prostu usłyszeć, jak kochają się, aby wybuchnąć. Będzie to zależność od twojej zwykłej mechaniki seksualnej, rodzaju seksualności, którą praktykujemy. Jeśli przyzwyczailiśmy się lub przyzwyczailiśmy nasze organizmy do wytrysku energii seksualnej, oczywiste jest, że ten sen w mechaniczny i instynktowny sposób spowoduje fizyczne zanieczyszczenie nocy. Ale w przypadku gnostyka, który przyzwyczaił swój organizm do transmutacji seksualnej, nawet jeśli podczas tego typu snu gnostyk kopuluje z obiektem swojej fantazji, nie będzie on ofiarą nocnego skażenia. Czemu? Po prostu dlatego, że w swojej świadomości nie praktykuje już Wszateczaństwa lub seksualności z wytryskami. I tak instynktownie nie popełni nawet tego błędu wytrysku w śnie. Są też praktyki, zwykle dla początkujących w sztuce, w których gnostyk nieświadomie, nieświadomie ejakuluje we śnie. A tutaj, na planie fizycznym, nie ma zanieczyszczenia. Wynika to po prostu z tego, że jego organizm fizycznie jest dobrze wykształcony, a każda z jego komórek już wie, że ich plan, że ich pan nie wypuszcza ani kropli nasienia i dlatego instynktownie postępuje zgodnie z tym. Ten ostatni będzie musiał po prostu rozszerzyć tą zdolność ciała również na świat snów. Odbywa się to dzięki praktyce. Tam nie ma jeszcze magii. Jest to matematyka czysto naukowa. Musisz tylko wiedzieć, jak oswoić swoje ciało. Każdy gnostyk musi panować nad swoim ciałem i, musi, i wszystkimi procesami psychologicznymi. Musi znać, rozumieć i pracować nad wszystkimi swoimi fantazjami seksualnymi. Jeśli chce postępować na ścieżce inicjacji, celem gnostyka jest eliminacja samego aktora z fantazji i nocnego skażenia. Pożądania. Mm, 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 mm. Istnieje również inny rodzaj nocnej żony i męża, zaaranżowanej przez mrocznych magów przeciwko nowicjuszowi gnostyckiemu w celu obalenia go, to znaczy powstrzymania go przed postępem na ścieżce inicjacji. Jest to znacznie bardziej zaawansowane i dotyczy tylko wtajemniczonych gnostyckich. Są to pokusy podobne do snu, a czasami nawet fizyczne ataki, które są znacznie bardziej złośliwe i subtelne. Tak, że każdy wtajemniczony musi wiedzieć, jak się oprzeć, aby nie dać się oszukać. Tym, co ratuje wtajemniczonego, jest przede wszystkim jego mistrzostwo w sztuce transmutacji, a następnie potężne zaklęcia, które ma do dyspozycji, aby zmylić złego ducha, leczenie. <coughs> Kurwa, codziennie stawiają te rusztowania i codziennie je rozbierają i nic nie robią. To jest... <clears throat> W świecie powyższego dla czytelnika musi brzmieć oczywiste, że aby zakończyć definitywnie z nocnymi zanieczyszczami, zanieczyszczeniami, larwami astralnymi, sukubami i inkubami, aby uniknąć ich tworzenia, przyciągania i bycia niewrażliwym, radykalnym i ostatecznym rozwiązaniem jest już nie cudzołóstwo. Lepiej i dużo bardziej opłacalne jest transmutowanie energii seksualnych. Mistrz Samuel Anveron podaje również kilka bardzo skutecznych instrukcji dotyczących dezintegracji wszystkich astralnych larw, skukubów, inkubów, smoków i tym podobne w pokoju i ciele. Do pokoju w ezoterycznych magazynach dostępne jest kadzidło o nazwie Assa Feotida.
As... Asafetyda, okadzanie tym kadzidłem w nocy w sypialni rozbije je wszystkie i uchroni cię przed wszystkimi jego wpływami. Jest bardzo skuteczne, aby zde, zde, zdezintegrować astralne larwy z ciała. Musisz umieścić w butach kryształy siarki lub skarpetkach i wieczorami zasypiać. Rano po przebudzeniu od razu poczujesz zmianę. Poczujesz się wypoczęty, wolny od zmęczenia. Zauważysz, że pewne rzeczy się zmieniły. Twoje ciało będzie bardziej zrelaksowane, bardziej żywe. Poczujesz dobre samopoczucie. Przyzwyczajaj się do robienia tego co noc lub raz na jakiś czas. Eteryczne opary siarki mają moc dezintegracji wszystkich astralnych larw. Mistrz Samuel radzi również, aby w ciągu dnia mieć przy sobie kryształ siarki, aby kontynuować rozpad i trzymać je z dala od siebie. Fumigacja siarką jest również skuteczna w oczyszczaniu pokoju z larw. Regularne stosowanie asafotida ochroni ciebie i twój pokój przed wieloma negatywnymi wpływami i piekielnymi duchami. Tutaj tylko dodam, że e, klikaliśmy i sprawdzaliśmy te kadzidło i co to jest. I jest to kadzidło o zapachu bardzo podobnym do czosnku, a więc tutaj przypomnijcie sobie stary wiejski polski dom, gdzie zawsze nad kominkiem wisi pęk czosnku. Przypomnijcie sobie, czego nie lubią tak bardzo wampiry. Wampiry energetyczne, bo oczywiście nie istnieje nic innego jak e, istota, która pije krew z wystającymi zębami, jest zwyczajną bójdą e, tą hollywoodzką, a wampir, e, tak naprawdę wampiry to my. My, którzy oddajemy tą energię na kilkusekundową przyjemność, by poczuć się przez kilka sekund jak nie wiadomo kto, a potem cały dzień pozyskujemy tę energię z ludzi. Tak, to my ludzie jesteśmy wampirami energetycznymi. I to stąd te legendy o czosnku. Tutaj widzicie dokładnie i doskonale, co mówią o tym wszystkim hermetyczne księgi i jak my jesteśmy wychowywani w duchu legend, baśni, bajek. Zobaczcie, ile w tym wszystkim jest powiązanych prawd i aspektów. A dopóki nie doświadczycie, nie spróbujecie, cóż, możemy tylko i wyłącznie teoretyzować. Przyzwyczaj się do robienia tego, to było. Poprzez akt magii seksualnej ze swoimi żonami gnostycy studenci mogą i powinni dezintegrować wszystkie astralne larwy, które do nich przy, przylgnęły. Po prostu modląc się i prosząc swoją boską matkę podczas aktu, aby je dla nich zdezintegrowała. Święte plemniki przekształcają się w energię seksualną. Są najsilniejszą siłą dezintegracji wszystkich larw.
Całonocnych żon i mężów, wszystkich smoków i tym podobnym. I zawsze trzymają je z dala od ciebie. W ten sposób wszyscy nasi gnostyccy uczniowie nieustannie chronią się przed tego typu wpływami. Dopóki pozostaną w gnostyckich zasadach, będą bezpieczni przed jego wpływami. W przypadku celibatu mogą również modlić się do swojej boskiej matki podczas ćwiczenia, transmutacji w celibacie, ale również muszą używać tego kadzidła i siarki, aby wyeliminować te astralne larwy ze swoich pokoi i ciał. Pary również powinny używać kadzideł. Są to dla każdego. Niech światło Chrystusa nas prowadzi. Źródło L'Universate de la Gnose de Samuel Anveron, czyli Uniwersalna Gnoza Samuela Anverona. Księgi hermetyczne. I skończyłem czytać o jedenastej jedenaście. Matrix programuje się w sposób rewelacyjny. Moi kochani, porównajcie sobie teraz mój odcinek do wszystkich spiskowych teorii, które słyszeliście na tematy sukubów i inkubów. Zastanówcie się, co wam o tym wszystkim mówiono, a co mówią księgi, które nie są tłumaczone na nasz język. Po raz kolejny stawiam pytanie, dlaczego ta wiedza jest tak mocno przed nami ukrywana? Co możemy osiągnąć poprzez sublimację, praktykę i doświadczenie, kiedy zachowamy naszą moc i energię wewnątrz nas? Za uwagę bardzo wszystkim wam dziękuję, ale przez tych panów, którzy zachowują się jak... Trudno jest mi się skoncentrować i budować myśli, gdyż walą, wiercą i dokuczają. Ja udaję się teraz na plażę przeprowadzić ee, mantrę. Może dzisiaj pójdę jednak na górkę, na wzgórze. Zobaczymy, jeżeli nie będzie za bardzo wiało, to zrobimy wam odcinek y, z terenu. Pokażę wam, y, pokażę wam moje miejsce, moją tajemniczą ławkę y, z tyłu bloku na wzgórzu i pokażę wam, jak wygląda Brighton. Myślę, że myślę, że da radę to zrobić, tylko jeszcze muszę materiał do tej sytuacji dobrać. Trzymajcie się, pozdrawiam i miejcie się jak najlepiej. Bądźcie pozytywni. Czas jest po naszej stronie.